Cześć. Dzisiaj zaprezentuję pierwsze zlecenie dostępne w grze, jakie można zrobić. Nie to, tu. Jak wejdziecie w eksploracja i zlecenia, to będzie zlecenia na poziom pierwszy, psy i psioki, które bierzemy od Simona. Interesuje mnie stały zarobek, nic stałego nie masz na tym świecie, najgorzej to już z fortuną. Jasne, zaraz wracam po nagrodę. No i musimy ubić 10 psów i psioków. Włączę tryb ataku, żeby było wygodniej i bijemy je. No raczej spokojnie można pominąć to zlecenie. Nie trzeba go robić, bo no na pierwszym levelu, drugi level ma się chyba jak się schodzi ze statku. Więc już wtedy no i zrobi się na przykład właśnie tak jak ja pokazałem wam w pierwszym odcinku tego questa od Layli, później ten fabularny się pójdzie i tak naprawdę mam jeszcze szósty level, nie robiłem tego zlecenia. Zrobiłem je tylko do poprzedniego odcinka, ale OBS słabo nagrał, więc no chcąc nie chcąc muszę zrobić jeszcze raz. Fajne zlecenie, jak ktoś na drugim, trzecim level to zrobi, to git. Ale tak to raczej można spokojnie bez niego grać. Jak widzicie, grupki też nie są zbyt silne. Myślę, że spokojnie bez odpoczynku dam radę. Chyba że nie będę niczym trafiał, no to może być trochę gorzej. Ściągnę z psioka. Odpocznę sobie chwileczkę. Mimo wszystko. Dobra. Nie, jeszcze 3. No to bez problemu. Aha.
Ja go osobiście nie robiłem, mimo że wiem, że można, to mimo wszystko, jak widać, szybciej moim zdaniem jest zrobić questy i szybko wbija się ten szósty, siódmy, ósmy level, nawet wyżej. Raczej już jak ma się piąty, szósty level, to jest o wiele lepsze zlecenie, które pokażę w pewnie którymś z najbliższych odcinków. Zrobiliśmy 10. Wykonaliśmy zlecenie i dostaliśmy nagrodę w postaci 200 doświadczenia i 85 zł, czyli no sporo. Jak na niskim level to będzie bardzo dużo. No i mamy cooldown do następnego zlecenia. Cooldown jest zależny od tego. Tak naprawdę każde zlecenie ma inny cooldown później. Nie możemy wziąć żadnego zlecenia. Jak się mamy ten cooldown, to nie możemy iść do innej osoby, wziąć innego zlecenia. Po prostu musimy czekać ten czas. Jeszcze robiąc zlecenia, tam dropią takie przedmioty, na przykład z psów ścięgna psioka i możemy tam później porobić małe flasze niszczenia, no co pozwoli nam zarobić na rynku, bo mała flasza kosztuje 5000 zawsze coś, nie? Dobra, to by było na tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Kłaniam się nisko.